Poczta Polska ma się zmieniać i unowocześniać, zastępując świadczenia tradycyjnych usług listowych usługami kurierskimi. Ma też przejść transformację informatyczną i poprawić standard placówek. Te zmiany zapowiedział dziś prezes instytucji Sebastian Mikosz. Nie przekonują one jednak związkowców. W najbliższym czasie pracę na poczcie straci ponad 9 tysięcy osób, kilkaset w Wielkopolsce, a ich wypowiedzenia będą kosztowały spółkę Skarbu Państwa 600 milionów złotych. Krystian Kaliszak.
Tomasz Wasilewski od 25 lat pracuje na poczcie. Doręczanie poznaniakom listów i przesyłek traktuje jak publiczną służbę.
Trzeba się skupić, nie wiem, mam listy polecone, przekazy emerytalno-rentowe i tak dalej, no nie możemy się pomylić, nie? No można to porównać trochę z pracą sapera i no saper jak się pomyli, to wiadomo, nie? My jak się pomylimy, to musimy pokryć koszty tej pomyłki.
Praca listonoszy wciąż cieszy się dużym społecznym zaufaniem i sympatią.
Czasem no gorąco, upał, prawda? No to jakieś wodę do popicia czy coś. Pogadamy, jak ma czas.
Listonosze co miesiąc roznoszą w gotówce 5 miliardów złotych rent i emerytur.
Chciałem przedstawić Państwu skład zarządu, który Rada Nadzorcza powołała przedwczoraj.
Nowy zarząd wdraża plan naprawczy.
Zacznę od Joanny Drozd.
Ma być to reakcja na dekady zaniedbań i konkurencję, która rosła w siłę. Pocztę Polską czeka transformacja informatyczna, poprawa standardu placówek i warunków pracy. Oznacza to jednak optymalizację zatrudnienia. Spółka uruchamia program dobrowolnych odejść skierowany do ponad 9 tysięcy pracowników. Ci, którzy zostaną nim objęci, otrzymają roczne wynagrodzenia w ramach odprawy.
To będzie bardzo kosztowne dla nas jako dla poczty, ale mamy tutaj bardzo duże wsparcie właściciela, Rady Nadzorczej, aby w taki sposób to przeprowadzić, po to, żeby było to naprawdę jak najmniej dotkliwe. Dla nikogo z nas nie jest celem, żeby poczta żyła w napięciu i była skonfliktowana. Jest to bolesne, tak jak mówiliśmy to wielokrotnie, trzeba przez to przejść.
Zwolnienia obejmą pracowników administracji, a nie, co podkreśla prezes, listonoszy i pracowników obsługujących klientów przy okienkach w oddziałach.
Problemy może to spowodować w operacjach, tak, w sytuacji, no bo kto ma pracować, tak? Już dzisiaj mamy problemy i poszukujemy na rynku pracy pracowników.
Oburzenia nie kryją związki zawodowe.
Także w tej chwili w Radzie Nadzorczej i w zarządzie nie ma żadnego przedstawiciela pracowników.
Poza redukcją etatów spółka zapowiedziała także wypowiedzenie zbiorowego układu pracy.
Który gwarantuje pracownikom wynagrodzenie, dodatki stażowe, jubileusze oraz obawiamy się tego, że mogą zacząć się również ruchy w stosunku co do regulaminu świadczeń socjalnych.
Szukamy innej formuły. Czas jest 2 miesięcy teraz, kiedy mamy przynajmniej wypracować założenia.
Związkowcy nie spoczną w walce o swoje prawa. Zapowiadają m.in. manifestacje w Warszawie. Krystian Kaliszak, Teleskop.